I tu mamy niezwykłości same. O, to jest widok z naszego kampera. Jak z samolotu normalnie. Nie? Tylko nie huczy. Albo jak z tym szybowcem byśmy lecieli sobie powolutku, balonem. Stoimy nad miejscowością Riomaggiore. I to jest prowincja Cinque Terre? Nie, to nie jest prowincja. To jest taka powiat albo tam co. No. I tam nie wolno zjechać, się nie da zjechać większym samochodem. Trzeba zejść pieszo. Tam osobówki lokalesów jeżdżą, a turyści muszą iść na piechotę. I tak to właśnie pójdziemy na piechotę.
Właśnie
Wyruszam. O tak stoimy. Tak stoimy. Dziunia się boi trochę tej przepaści tutaj, bo przepaść jest straszna. O matko! Idźcie, idźcie, ja tu będę ostatni. Schodzimy w dół do miasteczka, o takimi schodami. Matko ty moja. Tak. Fuh. Fuh, trzysta schodów zeszliśmy w dół. A tu jeszcze cholera, ty miasto jeszcze nisko. A jesteśmy na poziomie cmentarza gdzieś. Tam jest cmentarz. Pójdziemy tam. No. O, ale tu jeszcze trzeba schodzić, a schodzić. O. Myślę, ciągle bardzo daleko do morza. A, tam już idzie ta... A to, to, to taką... Aha, to jest ta krótka ścieżka, tak? Przedziwne labirynty. Tam jakieś coś, o matko. Ciągle schodzimy w dół.
Przedziwne to jest. Jaka to jest architektura tego wszystkiego. Tu schodzimy jakimiś niby uliczkami, niby czymś, a tam jeszcze gdzie to do, do tych dolnych ulic. Jesteśmy ciągle na poziomie gdzieś tam jakiegoś siódmego, ósmego piętra jeszcze. No, ciągle w dół i w dół. No tam szkoła była u góry. Dzieci mają pod górkę. <laughs> I to jak? Ale tu dzieci mają pod górkę do szkoły, co? Ja pierdzielę. I tu jeszcze patrz, jakieś labirynty. Tam do mieszkań wejścia. Tu i tam.
Ojej, no. Ojej.
<laughs> No przecież my jesteśmy ciągle na poziomie dachów jakiegoś tam piątego piętra.
Tak, tak.
No. Coś niesamowitego. Kto to wymyślił? O, no ale po wędkę nie pójdę. Siedzi mój dzióbek.
A tam jest jakaś oblegana knajpa na dole.
Tak.
A, no bo ładnie.
Na miejsca czekają chyba. Ale bałbym się tak mieszkać. A jak trzęsienie ziemi w nocy przyjdzie albo co?
I się obsunie.
No i spadłby w piździec tam do morza. <clears throat> Już tu poprzyklejane jakieś takie wszystko. Że tu pociąg dojeżdża, to się nie spodziewałem. To całkiem zmienia postać rzeczy.
No tak, bo pociąg łączy całą, no bierzesz sobie między miastami.
No, no ten pociąg łączy całe te Cinque Terre. Do, do wszystkie te miejscowości łączy pociąg.
Mm. Coś pięknego.
No to są jak to miasta, nie wiem, to jest taka temperatura. Ciemniej. Nie będę udawał, że robię na